Dzisiaj prosta lekcja, bardzo przydatna. Język grecki, czasownik robię, czyli κάνω, κάνω. No to co sobie możemy robić? Możemy sobie robić na przykład kawę, proszę bardzo. Κάνω καφέ, κάνω καφέ. My, py, które tutaj widzisz w drugiej linijce, to jest by. Zatem μπάνιο. Robię kąpiel, prysznic. Κάνω μπάνιο, κάνω μπάνιο. Dobra, ostrość jest. Pytanie, bo to jest rodzaj pustki. Później to się, no to, więc to się czyta ερώτηση. Tak? Czyli erotyka to jest też poczucie pustki, którą chcemy wypełnić. W każdym razie po grecku pytanie to ερώτηση. Κάνω ερώτηση, I make a question. Robię pytanie, zadaję pytanie. Następne zdanie to robię pracę z domu, wykonuję pracę z domu, czyli pracuję z domu. Κάνω δουλειά από σπίτι. Κάνω δουλειά από σπίτι. Από to jest z skądś. No i podróżuję, robię podróż, κάνω ταξίδι. Κάνω ταξίδι. No dobra, zobaczmy, co już umiemy, co pamiętamy. Robię kawę. Κάνω καφέ. Robię kąpiel. Κάνω μπάνιο. Zadaję pytanie. Κάνω ερώτηση. Robię pracę z domu. Κάνω δουλειά από σπίτι. Robię podróż. Κάνω ταξίδι. No i piękna powtórka. Κάνω καφέ, κάνω μπάνιο, κάνω ερώτηση, κάνω δουλειά από σπίτι, κάνω ταξίδι. A za chwilę w drugiej osobie κάνεις. Κάνεις καφέ? Robisz